Pisałem do Maćka, może jutro byśmy pizzę sobie kupili.
Wiesz co, ja jutro tak czy siak wychodzę dwie godziny wcześniej prawdopodobnie.
Aha, okej. Znaczy ja będę chciał e, trzydziestkę sobie kupić.
Co chcę kupić?
Nie, trzydziestkę, nie? Kamikadze.
Znaczy, a no nie, ale to ja mówię, że potrzebuję jutro wyjść po prostu.
No dobrze.
Ale to mogę zamówić, mogę zamówić.
No jak będziesz, to Maciek będzie zamawiał chyba, no to...
Tylko że tak czy siak potrzebuję ten, bo... Bo ja mam im imprezę jutro i...
Dobrze. Spoko.
Imprezę rodzinną i chociaż chwilę chciałbym na niej pobyć.
Spoko.
Przyjeżdża ciotka, co dawno się nie widzieliśmy i w ogóle więc...
Mhm. Luzik.
Kuźwa, jak to wszystko ładnie wygląda.
Mhm.
Ja, jest bez porównania, jeżeli chodzi o PlayStation. Bo, boję się tylko jednej rzeczy.
Nie, nie, nie ma, nie ma porównania.
Boję się tylko jednej rzeczy, bo tak kuźwa niby nie, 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 nie jakoś nie nagrzewa mi się bardzo, a jednak się nagrzewa ten laptop, laptop i tro, trochę chodzi jak rakieta, ale kuźwa no tak
Yy, no wiesz. To musisz się z tym pogodzić.
trzydzieści pięć, sześćdziesiąt.
Goście są gdzieś tutaj u nas.
No kuźwa, żebym se rzucił. Dalej goście chodzą gdzieś.
No wiem.
Słyszę, ale nie widzę.
Jednego zabiłem. Drugi jest tam gdzieś obok.
Zabiliście.
Dobra. Idę po zrzut.
Coś słyszę chyba.
Ja bym tu został. Jadę na tą wieżę jak coś. Eee, źle poszedłem.
Możesz w życiu.
Co wyście zrobili? Czekaj, idę do was. O kurde, snajperzy strzelają. Znowu.
Jak tym się lata?
Atakuje strzelca!
Ach, oberwałem.
Cel w polu widzenia!
Za murkiem jest, oberwał.
Wszyscy są?
Oberwał znowu.
Ale gdzie on jest tam?
Tam, tam gdzie zaznaczyłem. Strzaskany. Tu jest.
Cel w polu widzenia!
Poluje na was wroga drużyna. Nie dajcie się zabić.
K S oznaczony. Darmowy pistolet maszynowy. Pancerz, bierzcie!
Mam kontakt! Zbliża się chmura gazu.
Potrzebny nalot na moją pozycję, już!
Nowa bezpieczna strefa oznaczona.
Tu Feniks trzy. Nadciąga nalot.
Zborny oznaczony.
A, kurwili się na mnie.
Zaopatrzeniowych uaktualnione. Żaden wróg nie oberwał. Wrogi B S P aktywny. Wrogi żołnierz w okolicy. Nadciąga sojuszniczy nalot. Pre... Przerwać kontrakt. To koniec. Wrogi B S P aktywny.
Wzywam zwiad sektora.
B S P zaczyna przelot.
Kurwa wylądował na wieży? Skurwysyn.
Potencjalny wróg!
Powaliłem go. Idę tam na górę. Zaginął.
Cel zdjęty.
Dobra.
Teraz następny. Zaraz będzie po odnowie.
Idę tam na tą wieżę, bo...
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
Kubaniec.
Claymore podłożony.
W tym budynku są.
Siedzę wrogowi na ogonie.
No.
Ale nie widzę ich. Dobra, puszczam, puszczam tam nalot.
Ja chciałem się tam dostać na górę tej wieży, ale nie mogę. A, dobra.
Wzywam nalot na moje współrzędne.
No, zawsze to coś może.
Może kogoś pyknie. Ale nikogo. Nikogo. Dobra.
Jak?
Nikogo. Tutaj idzie jeden.
Mam kontakt.
Powaliłem jednego.
No nie, ale żem to spieprzył.
Koniec. Nie szkodzi, nie denerwuj się.
Nadciąga sojuszniczy nalot precyzyjny. Ostrożnie! Wróg się tu przemieszcza!
Dobra.
Cel w polu widzenia! Cel w polu widzenia! Zostało tylko dziesięciu.
Teraz by się nalot przydał. Kurwa. Tam atakują.
Wróg się tu przemieszcza! Wraca do gry. Wsparcie zatrzymane. Do nowej bezpiecznej strefy zbliża się chmura gazu.
No nie, już dupa, już nie.
Tak, wszedł do mnie. A, A spuściłem gardy trochę.
A, już się nie odrodzimy.
Nie. O, zginął.
Dobra, następny.
Ja nic nie naciskam, jak coś.
Ja pitole.
Dobra.
No ja dałem z drużyny.
Dobra, dobra. Czwarte. No dobre. Trzecie, czwarte. W finale zawsze giniemy, nie?
Niby tak, ale...